Cześć, chciałem ciebie zapytać, powiedz mi, czy mężczyźni potrafią podrywać?
Yy, no, niestety im się to nie udaje.
Nie udaje.
Tak.
Dlaczego? Co byś powiedziała? Z jakich powodów?
Za bardzo kombinują, są tak, za mało pewni siebie
Czyli kombinują, tak? Brakuje pewności siebie. Trzecie. Co?
i brak luźnej rozmowy przede wszystkim.
Brak luźnej rozmowy. Chciałem ciebie zapytać, powiedz mi, czy mężczyźni w Polsce potrafią podrywać?
Nie. W Polsce zdecydowanie nie.
Zdecydowanie nie.
Nie.
Dlaczego? Z czym się spotkałaś takim?
Eee, wydaje mi się, że chodzi o brak pewności może, ale jeżeli też jest jakaś, nie wiem, ładna kobieta, atrakcyjna pani, to się wstydzą, wolą, nie wiem, popatrzeć na odległość, a, a nie ma takiego, może bariera też jest jakaś. Bo za granicą to jest łatwiej, każdy idzie do siebie się uśmiecha, a tutaj brak pewności siebie.
No tak. Brak pewności siebie byś powiedziała.
Tak.
A.
Zdecydowanie. Prędzej już dzieciom to bardziej wychodzi, bo dzieci potrafią kokietować albo jakieś, no właśnie, nie wiem, siedem osiem lat, a, a mężczyźni nie.
Od dzieci możemy się bardzo wielu rzeczy y, uczyć i tak naprawdę y, w większości rzeczy możemy się uczyć od dzieci. Ludzie o tym nie wiedzą, nie, nie pamiętają o tym, bo wszyscy byliśmy kiedyś dziećmi. Mężczyźni prawie do końca życia są e, dziećmi.
Dużymi.
E, oczywiście, że tak. Dlatego pozdrawiamy z naszego pięknego miasta Szczecin. Czy mężczyźni w Polsce potrafią podrywać?
E, niestety nie, bo nie mają takiej wiedzy, która by im się przydała w życiu.
Nie mają takiej wiedzy, która by im się przydała w życiu.
Nikt ich nie nauczył temu i sami się nie uczyli, dlatego
Ale z obserwacji takich, jak faceci do ciebie podchodzą, e, e, uważasz, że w fajny sposób cię podrywają?
e, myślę, że nie mają w sobie pewności.
Pewności siebie. Z twoich doświadczeń tak wynika? Nie mają pewności siebie. A
Nie mają, nie mają pewności siebie i nie czują się swobodnie z tym, e, to co oni mówią, sami w to nie wierzą.
czyli, czyli facet, który miałby cię, poder- miałby cię poderwać, powinien mieć pewność siebie i powinien czuć się przy sobie swobodnie. Zgadza się? I większości mężczyzn, których ja również spotkałem, ty również spotkałaś, brakuje tego e, przede wszystkim pewności siebie u nich i brakuje tego, że e, nie czują się przy atrakcyjnych kobietach swobodnie. Zgadza się?
Zgadzam się.
Miło, że zgadzamy się właśnie na ten e, temat. Pozdrawiamy z naszego pięknego miasta jakiego?
Szczecina.
Szczecin. Witam serdecznie, nazywam się Dariusz Myszka, prowadzę szkolenia z uwodzenia i z pewności siebie. Link do mojej strony akademia myślnik d m kropka p l. Z poprzednich wypowiedzi kobiet widzicie sami, że tak naprawdę większość mężczyzn w Polsce ma problem z pewnością siebie i z uwodzeniem. Widząc atrakcyjną kobietę, mają dużą barierę do pokonania, praktycznie czasami bardzo niemożliwą w ich głowach. Oczywiście tylko w ich głowach na dzień dzisiejszy. Więc jeżeli chciałbyś się nauczyć w fantastyczny sposób uwodzić kobiety, czuć się przy nich swobodnie, umieć z nimi w super sposób rozmawiać. Oprócz tego, jeżeli masz również ochotę na to, żeby każda z tych kobiet po cudownym spotkaniu z tobą miała ochotę zadzwonić do ciebie, czuć się w twoim towarzystwie komfortowo, to zapraszam cię na swoje szkolenie dwudniowe, dzięki któremu twoja pewność siebie potężnie wzrośnie. Oprócz tego gwarantuję ci, że podchodzenie do kobiet i branie numerów telefonów będzie dla ciebie przyjemnością po moim szkoleniu. Gwarantuję ci również to, że pozostaniesz w oczach tych kobiet i w mózgach tych kobiet osobą jedyną w swoim rodzaju, ponieważ wytworzysz taki piękny i fantastyczny magnetyzm, o którym ci powiem również na szkoleniu, mam dla ciebie taką niespodziankę. Gwarantuję ci również to, że po moim szkoleniu stajesz się zupełnie inną osobą. To wszystko, co myślałeś do teraz, co dla ciebie było niemożliwe, stanie się dla ciebie możliwe. Wiele innych rzeczy, które chciałbyś się jeszcze dowiedzieć, zapraszam cię drogą telefoniczną lub na mojej stronie. Pozdrawiam cię serdecznie z pięknego Szczecina i do zobaczenia.